Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was na 19. odcinek serii Tajemnice Sailor Moon. Królowa Metalia i Królowa Beryl, dwie najbardziej znane antagonistki z historii o pięknych wojowniczkach. Kim były i jaka jest ich przeszłość? Czy skrywały jakieś tajemnice? Już w pierwszym tomie mangi w akcie drugim poznajemy królową Beryl. Królowa rozkazuje jednemu ze swoich generałów, Jedite, by zebrał jak największą ilość ludzkiej energii dla, jak sama to nazwała, ich wielkiego władcy. Owym władcą okazała się być królowa Metalia, ale o niej za chwilę. Kolejny raz widzimy królową Beryl w akcie trzecim, gdy tłumaczy generałom, czym jest srebrny kryształ i jak ważne jest zdobycie go. W akcie siódmym zanosi królowej Metalii energię, jaką udało się dotychczas zdobyć, i właśnie wtedy Beryl opowiada o swojej przeszłości. Dowiadujemy się, że Beryl była zwykłą kobietą, która podczas podróży na biegun północny odkryła tajemniczą jaskinię, a w niej ruiny Królestwa Ciemności. Kobieta, której imienia nigdy nie poznajemy, przypadkowo zrywa pieczęć, która więziła królową Metalię. Od tej chwili podróżniczka funkcjonuje jako królowa Beryl, a w jej sercu rodzi się pragnienie rządzenia światem. Co ciekawe, Beryl tylko raz żałowała tego, co się stało. Wiedziała jednak, że nie może cofnąć czasu, więc pogodzona z losem rozpoczęła polowanie na wojowniczki. W kolejnych rozdziałach dowiadujemy się jeszcze więcej o Beryl i jej przeszłości. Po porwaniu Mamoru i konfrontacji z królową Sailor Venus przypomina sobie dawne dzieje i rozpoznaje w królowej Beryl dawną mieszkankę Ziemi. Za czasów Srebrnego Milenium Beryl była najprawdopodobniej kapłanką mieszkającą na zamku Endymiona. Kobieta darzyła księcia Ziemi uczuciem i zawsze go obserwowała, jednak ten nigdy nie patrzył na nią w ten sposób. Nie można też wykluczyć teorii, jakoby Beryl była członkiem rodziny królewskiej. Zapewne spędzała czas razem z Endymionem i generałami, bawiąc się i odpoczywając w Eluzjonie. Niestety, Beryl, opętana przez Metalię, zbuntowała ludzi i zaatakowała z ich pomocą Księżyc, co doprowadziło do upadku Srebrnego Milenium. Podczas tamtej bitwy została zabita przez Sailor Venus, która ponownie ją unicestwia za sprawą swojego miecza, co diametralnie różni się od starego anime, gdzie królowa Beryl po ataku Mamoru łączy się z Metalią i przybiera formę Super Beryl, oraz serii Crystal, gdzie mieczem zabijają Usagi. Jak widać, Beryl była tylko pionkiem, naczyniem, które wykorzystała królowa Metalia. Jest to postać tragiczna i nieszczęśliwa. Bardzo żałuję, że nie wiemy nic więcej o jej przeszłości z czasów Srebrnego Milenium czy nowego ludzkiego życia. Z pewnością była to piękna, utalentowana, ale jednocześnie podatna na wpływy osoba.
Kim więc była królowa Metalia? Odpowiedź jest prosta. Jedną z form chaosu, który jest źródłem wszelkiego zła i swoistym ostatecznym bossem. Metalia przybyła na Ziemię ze Słońca jako wielka gazowa bryła wraz z innymi kometami, którego to świadkiem nadejścia była właśnie Beryl. To wtedy chaos opętał kobietę i obiecał jej siłę, która pozwoli na rządzenie całym kosmosem. Metalia osiedliła się na biegunie północnym, głęboko pod ziemią, gdzie stworzyła Królestwo Ciemności. Posługując się Beryl i zbuntowanymi ludźmi, napadła na Księżyc z zamiarem zdobycia srebrnego kryształu iluzji. Od razu rzuca mi się w oczy pewna nieścisłość. Dlaczego Metalia powstała z czarnej energii z plam słonecznych, skoro Słońce jest planetą opiekuńczą Mamoru i powinno chronić swojego wojownika? Jakieś teorie? Ktoś? Coś? Królowa Metalia przez większość czasu po prostu kieruje swoimi podwładnymi, a do ataku rusza pod koniec trzeciego tomu, gdy za pomocą opętanego Mamoru, w którym swoją drogą znajduje się cząstka srebrnego kryształu, atakuje wojowniczki. Sailor Moon postanawia poświęcić siebie i ukochanego, lecz w tym samym momencie srebrny kryształ uwalnia swą moc i zamyka Usagi i Mamoru w kryształowej kopule. Wszyscy przenoszą się na biegun północny, gdzie zamiast wesołej chatki Mikołaja znajdują ruiny Ciemnego Królestwa, które przed wiekami zapieczętowała królowa Serenity. Gdy pozostałe Senshi wraz z Luną pragną zapobiec unicestwieniu ludzkości, Usagi odkrywa, że wraz z Mamoru znaleźli się wewnątrz Metalii. Ukochani poznają swoją tragiczną przeszłość i dzięki duchowi Kunzite'a odkrywają sposób na zgładzenie potwora. Usagi, jak to przeważnie za każdym razem, pod sam koniec dostaje supermocy, która dzięki potędze miłości ściera Metalię na proch. Wszyscy przeżyli, wszyscy są szczęśliwi. No cóż, w przeciwieństwie do Beryl, która posiadała jakąś ciekawą historię, Metalia była po prostu złem, które przez całą serię w wielu odsłonach próbowało posiąść srebrny kryształ i unicestwić Ziemię. Jeżeli chodzi o przeszłość i jej ukazanie, to osobiście preferuję serię Crystal, jednak to pierwsza, stara seria z lat 90. sprawiła, że tak bardzo pokochałam Sailor Moon. Kilka ostatnich odcinków, w których twórcy anime pokazali śmierć wojowniczek i walkę Usagi z Super Beryl, to coś, co z pewnością było niezwykłe dla młodego wówczas widza. Cierpienie, poświęcenie i ofiara czarodziejek na zawsze wryła nam się w serce. Tak samo jak pragnienie Usagi, by znów móc wieść zwykłe, szkolne życie u boku przyjaciółek. Gdybym miała wybrać Królowa Beryl czy Królowa Metalia, to bez wahania powiem Królowa Beryl. A wy, którą antagonistkę z pierwszej serii wolicie? To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji i kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!